Cześć, hej! Mam przyjemność przedstawić Ci kurs online Formuła 4P Mów swobodnie po angielsku, dzięki któremu w końcu zaczniesz swobodnie, na luzie, z taką pewnością siebie komunikować się w języku angielskim. Ja nazywam się Bogna Zielińska, prowadzę bloga bognazielinska.pl i kanał na YouTube LinguaFil. Pomagam osobom dorosłym skutecznie i bez stresu komunikować się w językach obcych, w języku angielskim, francuskim i polskim jako obcym. Stworzyłam ten kurs, ponieważ zauważyłam, że jest bardzo dużo osób, które pomimo lat nauki angielskiego niestety w dalszej części nie mówi w tym języku. Brakuje tym osobom takiej odwagi, swobody w komunikacji. I ja należałam dokładnie do tego typu osób. Przez lata nie mówiłam po angielsku, odczuwałam blokadę językową, pomimo że miałam bardzo duży zasób słów i znałam gramatykę, no to jednak bałam się mówić i nie mówiłam. Dlatego teraz chcę Ci pomóc i przeprowadzić Cię przez tą ścieżkę, żebyś mógł swobodnie mówić w języku angielskim. Kurs składa się z 4 modułów podzielonych na 24 lekcje. Moduł pierwszy to podstawy, czyli mocne fundamenty skutecznej nauki języka obcego, aby naprowadzić Cię na właściwe tory i abyś nie popełniała dotychczasowych błędów w nauce. Moduł drugi to pierwsze kroki, czyli zacznij mówić po angielsku, który pozwoli nabrać Ci takiego rozpędu i zacząć mówić w tym języku. Moduł trzeci to praktyka, czyli intensywny trening mówienia, dzięki któremu skupisz się na ćwiczeniu płynności Twojej wypowiedzi. I moduł czwarty to progres, czyli mów coraz lepiej, w którym dowiesz się, jak doskonalić umiejętność mówienia po angielsku, jak stawać się coraz lepszym. Jak widzisz, ten kurs to usystematyzowany trening mówienia, w którym poznajesz tylko skuteczne metody, techniki, narzędzia, strategie, które pozwolą Ci w końcu mówić swobodnie po angielsku. Jest to pierwsza edycja tego kursu, dlatego też otrzymujesz dożywotni dostęp do jego aktualizacji w podzięce za Twoje zaufanie. Zapraszam Cię serdecznie do zapoznania się z kursem i mam nadzieję do zobaczenia na pokładzie. Cześć!